DUBBIN to specjalny rodzaj tłuszczu, który impregnuje i wygładza skórę, zapobiegając powstawaniu pęknięć. Czyści i zmiękcza skóry gładkie. Może być stosowany do mebli i artykułów galanterii skórzanej. Tłuszcz nadaje ładny połysk naszym butom, a także utrudnia ich nasiąkanie wodą. DUBBIN zapobiega także powstawaniu plam po soli. Preparat dostępny jest w kolorze bezbarwnym, czarnym i brązowym. Przed zastosowaniem preparatu DUBBIN oczyszczamy powierzchnię obuwia z zabrudzeń. Możemy do tego celu użyć pianki do czyszczenia Cleaning Foam. Po wyschnięciu obuwia przy pomocy mazaka lub miękkiej szmatki nakładamy tłuszcz na oczyszczoną powierzchnię. Buty pozostawiamy na kilkanaście minut do wyschnięcia. Po zastosowaniu preparatu widoczny jest efekt odporności na wodę. Więcej informacji na stronie www.kaps.com.pl.